Z łazienką. Niezła. Spory metraż. Urocza. Wielkie okno. Myślę, że musielibyśmy je częściowo zasłonić. Dom posiada cztery pokoje dla gości, wszystkie o dobrym metrażu i z oknami dachowymi. Wnętrze można przerobić na pracownię lub gabinet. Do dyspozycji są dwie łazienki.
Oh,
Niezła wanna.
It's a nice bath.
Yeah.
Bombombini Gusini.
Na zewnątrz teren jest wyłożony żwirem z podniesionymi grządkami i tarasem. Niskie koszty utrzymania z możliwością hodowania warzyw.
I mean, you don't have vistas, do you?
Nie ma widoków,
No.
But
ale dom spełnia wasze oczekiwania.
Yeah. Yeah. I, I like
Myślę, że podoba mi się bardziej niż tobie. Tak, ale patrzę od strony praktycznej. Dom wymaga sporo nakładu pracy. Szukasz dziury w całym. Brawo, Janet.
I think that's
Myślę, że to dobry moment, by zastanowić się nad ceną. Myślę, że około czterystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy funtów. Byłbym bliżej czterystu dwudziestu pięciu. Cena wywoławcza wynosi trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy funtów.
three hundred seventy-five thousand pounds. Okay. Bear in mind, a lot of these properties
Wiele nieruchomości na tym rynku jest od dziesięciu do dwudziestu razy droższa. Zostałyby nam pieniądze na remont.
for some major work.
Tak. Czy to zmienia perspektywę? Jest o czym myśleć. Chcecie się jeszcze rozejrzeć? Chcesz? Tak. Ta dawna kaplica mieści się w budżecie naszej pary. Oryginalne elementy nadają charakteru dwóm salonom i kuchni. Na piętrze znajduje się pięć sypialni i trzy łazienki, a siłownię z prysznicem można przerobić na pomieszczenie mieszkalne.
The inside
Wnętrze jest niesamowite.
I love it.
Przeżyłam duchowe uniesienie. I to nie tylko dlatego, że to stary kościół. Widać, że jej się podoba. Wiem, że się pomyliłem. Nie wiem, ale chyba nie dla was.
So all done.
Nadal się Obejrzeliście już wszystko? Tak.
Basia, wszystko się kręci wokół miłości.